I co ja mam zrobić? Nie wiem, mi nigdy własny chłopak nie unikał.
Trudno, żeby cię unikał jakiś chłopak, skoro miałaś same dziewczyny.
Bez kitu. Zapytałabym go, dlaczego cię unika. Niby jak?
Prosto z mostu.
To jest nierealne.
A niby czemu?
Bo na naszej wsi nie ma żadnego mostu. Agata! No co?
Słuchaj, Sandra, jak się cykasz, to możemy przecież iść z tobą, prawda?
Naprawdę możecie? Możemy, ale nie musimy.
Ale pójdziemy?
Nie no, jak nie chcecie. Ale chcemy i to nawet bardzo. Serio chcecie tam ze mną iść?
Chcemy.
Widzieć minę Adiego, jak cię zobaczy? A co jak do nas nie wyjdzie?
Jestem pewna, że do nas wyjdzie.
Bez kitu do nas tak, do ciebie nie. To może któraś z was pójdzie i zapyta?
Możemy obie.
Dobra, ale ja pukam, a ty mówisz?
Dlaczego ja zawsze muszę mówić?
No bo ja lepiej pukam.
To puknij się w łeb.
Dobra, nie chcecie, to nie. Nie no, chcemy, tylko nie chcemy pytać. No to jak go zapytać, żeby nie zapytać?
No zrób to, w czym jesteś najlepsza.
Ma napisać anonimowy list do Brawo?
Nie do Brawo, tylko do Adiego.